To jeszcze raz, szanowni państwo, dobry wieczór. Witamy na naszej gali Rzeczpospolita T S L Awards, czyli nagrody dla branży transport, spedycja, logistyka. To już za chwileczkę, ale zanim to nastąpi, zapraszamy Jarosława Machockiego, członka zarządu Gremi Media, wydawcy naszych tytułów Parkietu oraz Rzeczpospolita.
Dzień dobry, a raczej chyba dobry wieczór. Witam Państwa bardzo serdecznie. Ja takie kilka zdań dosłownie, nie będę przedłużał, broń Boże, o, obiecuję Andrzeju. E, Bardzo serdecznie chciałbym Państwa powitać na ceremonii wręczenia nagród wyróżniającym się podmiotom branży T S L. Redakcja Rzeczpospolitej od ponad ćwierćwiecza tworzy ranking firm T S L i na tej podstawie wyłaniani są zwycięzcy w poszczególnych kategoriach. Po dobrym dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, w którym firmy ujęte właśnie w tym rankingu zwiększyły przychody o blisko dwadzieścia dziewięć procent do prawie osiemdziesięciu dwóch miliardów i poprawiły zyski, bieżący rok jest niewątpliwie zdecydowanie trudniejszy. Szalejące koszty, inflacja e, zagrażają nie tylko marżom. E, pod wielkim znakiem zapytania jest e, utrzymanie popytu i wzrostu gospodarczego i to wszyscy, myślę, widzimy. E, widzimy też przyszłość, która rysuje się niepewnie, e, a z rynku dochodzą często do nas sprzeczne sygnały. Dziś jednak chcemy e, spędzić ten wieczór zdecydowanie w pozytywnej atmosferze, wręczyć nagrody zwycięzcom, zwycięzcom, którzy wyłaniani są na podstawie właśnie majowego rankingu Rzeczpospolitej.
Ponadto chciałbym tu powiedzieć i podziękować kapitule, którą powołaliśmy ponownie. Kapituła składa się z przedstawicieli branży T S L, uczelni oraz redakcji Dziennika Rzeczpospolita. Aby wskazać w tych kategoriach zwycięzców, którzy posługują się niewymiernymi kryteriami i w dniu dzisiejszym poznamy laureatów. Ja ze swojej strony życzę Państwu miłego wieczoru podczas gali T S L. I już teraz chciałbym pogratulować wszystkim tym z Państwa, którzy za chwilę pojawią się na tej scenie. Bardzo dziękuję.
Bardzo dziękujemy. Tak, szanowni państwo, cieszmy się chwilą, cieszmy się dzisiejszym wieczorem, bo będzie tak naprawdę czym, o czym przekonacie się państwo już za chwilę, gdy wręczymy nagrody za ubiegłoroczne osiągnięcia. Ale zanim to nastąpi, pozwólcie, że podziękuję patronom i partnerom dzisiejszego wydarzenia, a organizatorami oczywiście są Rzeczpospolita oraz strona logistyka kropka r p kropka p l. Partnerami są Akcja Profesjonalni Kierowcy i jej członkowie, a są nimi Volvo Trucks Poland, M J M Brokers, Volvo Financial Services, Grupa M A C, Philips, Wielton, Continental, P K O Leasing, Shell, Ergo Hestia oraz Warta. Patronem honorowym dzisiejszego wieczoru, dzisiejszego wydarzenia jest Ministerstwo Infrastruktury, a patronami Polskie Stowarzyszenie Menadżerów Logistyki, Sieć Badawcza Łukasiewicz, Poznański Instytut Technologiczny, Polska Izba Spedycji i Logistyki. Patronami medialnymi jest portal R P kropka P L oraz parkiet kropka com. Szanowni Państwo, zapraszam Roberta Przybylskiego, współgospodarza dzisiejszego wydarzenia, aby nam przybliżył metodologię rankingu i całego wydarzenia.
Jeśli chodzi o metodologię rankingu, firmy o najwyższych dynamikach zostały wyłonione na podstawie naszego rankingu, który ukazał się w maju. Natomiast firmy, które są wyłaniane w kategoriach miękkich, były nominowane przez branżę i wśród nominowanych zostały wskazane przez kapitułę. A do kapituły zaprosiliśmy następujące osoby. Łukasz Chwalczuk, prezes Ogólnopolskiego Stowarzyszenia Przewoźników Transportu Nienormatywnego. Pan Arkadiusz Kawa, dyrektor Sieć Badawcza Łukasiewicz, Poznański Instytut Technologiczny. Krzysztof Kowalczyk, kierownik działu ekonomicznego Dziennika Rzeczpospolita. Pan Teodor Kula, członek zarządu Polskiego Stowarzyszenia Menadżerów Logistyki. Pan Marek Kutarba, dyrektor wydawniczy Gremi Media. Pan Wojciech Paprocki, dyrektor Instytutu Infrastruktury, Transportu i Mobilności S G H.
Pan Andrzej Stec, zastępca redaktora naczelnego dziennika Rzeczpospolita oraz pan Marek Tarczyński, przewodniczący Polskiej Izby Spedycji i Logistyki. I właśnie ta szanowna grupa nominowała do nagród wybijające się firmy, wyróżniające się, które za chwilkę poznamy w poszczególnych kategoriach.
W poszczególnych kategoriach.
Tak jest.
Robercie, zostań w takim razie z nami. Szanowni Państwo, zaczynamy ceremonię wręczania nagród. Przed nami pierwsza kategoria. Największa dynamika wzrostu przychodu firmy logistycznej. W finale w tej kategorii z największą dynamiką wzrostu przychodu firmy logistycznej wykazała się Morska Agencja Gdynia przed I D Logistics i Usen Logistics Polska. A my, szanowni Państwo, zapraszamy do nas na scenę pana Krzysztofa Laskowskiego, wiceprezesa zarządu Morskiej Agencji Gdynia.
Dzięki. Gratuluję. Dzień dobry. Proszę uprzejmie.
Serdecznie gratulujemy.
Zapraszamy tutaj do nas na zdjęcie.
Poprosimy tutaj do nas. Historyczne zdjęcie. Panie prezesie, zapraszamy. Mównica jest pana.
Dziękuję bardzo za to wyróżnienie. Jest to docenieniem naszych wysiłków w rozwoju firmy, szczególnie w tym roku covidowym, który z jednej strony był dobry dla naszej branży, ale też stawiał nowe wyzwania. Ja myślę, że ta, tej dynamiki rozwoju firmy nie byłoby bez satysfakcji naszych klientów, bo ta satysfakcja klientów przekłada się na rozwój biznesu. Ja nie ukrywam, że otrzymanie tej nagrody stanowi dla nas również inspirację do dalszego działania w rozwoju naszej firmy, szczególnie w tym okresie, który jest taki nieprzewidywalny i trudny do określenia na te najbliższe dwa trzy lata. Ale myślę, że mając to doświadczenie z minionych lat, uda nam się przetrwać również te trudniejsze lata. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękujemy. Jeszcze raz gratulujemy.
Dziękujemy. Gratulacje.
Szanowni Państwo, kolejna kategoria. Największą dynamiką przychodu w ramach transportu drogowego i spedycji wykazały się Galan Logistics przed Sax Trans i grupą Natanek. Po odbiór nagrody zapraszamy pana Konrada Gałana, prezesa zarządu Galan Logistics. Serdecznie gratulujemy.
Dziękuję. Gratuluję serdecznie. Proszę uprzejmie.
Gratulacje. Zapraszamy na zdjęcie.
Zapraszamy.
Do przodu, tak?
Panie prezesie.
Dobry wieczór Państwu. Serdecznie dziękuję kapitule za to niezwykłe wyróżnienie. Jest to zwieńczenie piętnastu lat pracy, kiedy firma Galan Logistics startowała jako jednoosobowa działalność gospodarcza. To wyróżnienie to przede wszystkim wyróżnienie dla całego zespołu, który jak najbardziej na nie zasłużył, ale wyjątkowo chciałbym jej dedykować mojej żonie Annie, która wspierała mnie przez te wszystkie lata, a był to kawał ciężkiej pracy, więc dziękuję bardzo i życzę udanego wieczoru.
Dziękujemy, gratuluję.
Dziękujemy, gratulacje.
Szanowni Państwo, kolejna kategoria. Największa dynamika przychodów w ramach transportu pozadrogowego. Największą dynamikę w tej kategorii zanotowały w ubiegłym roku spółka Orlen Coltrans, P C C Intermodal i P K P Cargo. Niestety nie ma dzisiaj z nami przedstawiciela laureata. Dyplom prześlemy do siedziby pocztą. Kolejna kategoria. Największa dynamika przychodów w branży K E P. Uzyskały FedEx Express, G L S Poland i grupa Integer. Laureata też z nami dzisiaj nie ma. Jest to FedEx Express i nie obiecujemy, że nie będzie, że oczywiście przekażemy dyplom pocztą, ale być może będzie to konkurencja.
Tak jest.
Gratulujemy. I, i przed nami, przed nami kategoria innowacje w logistyce. I tutaj mamy już nominowanych przez kapitułę, a są nimi Raben Group, Regesta i trzy L P. A miejsce pierwsze przypadło firmie Regesta, która firmie Wielton zamówiła innowacyjną naczepę. Jest lżejsza o około pięćset kilogramów od dotychczasowych konstrukcji i dzięki temu wzrasta ładowność. Szanowni Państwo, zapraszamy na scenę panią Magdalenę Kobus, specjalistę do spraw Public Relations w firmie Regesta.
Dziękuję. Pani Magdo, gratulacje. Proszę uprzejmie.
Serdecznie gratuluję. Pani Magdo, dwa słowa.
Dzień dobry Państwu. Ja bardzo dziękuję za tą nominację i za tą nagrodę w imieniu spółki Regesta. Na pewno ta nagroda jest dla nas potwierdzeniem tego, że strategia, jaką obraliśmy i którą się kierujemy, jest tą prawidłową. A nagroda w dziedzinie innowacji to na pewno potwierdzenie tego, że idziemy z duchem czasu. A tutaj duże podziękowania należą się naszym pracownikom, którzy zawsze są otwarci na nowe pomysły. I oczywiście naszym partnerom, którzy Też jeżeli chodzi o nasze pomysły, to nie kręcą nosem, a wręcz przeciwnie, z dużą dozą pozytywnych emocji je przyjmują. Bardzo serdecznie dziękuję za to wyróżnienie kapitule.
Bardzo dziękujemy i gratuluję.
Dziękujemy.
Szanowni Państwo, najlepszy pracodawca to jest kolejna kategoria w dniu dzisiejszym i kapituła nominowała trzy spółki: No Limit, Rolling Sus Logistics i V G L Solid Group. W tej kategorii kapituła przyznała najwięcej punktów firmie V G L Solid Group, doceniając mnogość projektów od relaksacji poprzez wspólne dojazdy do pracy wspomagane przez aplikacje. I jeszcze krótkie uzasadnienie. Pracownicy zorganizowali wypożyczalnię nazwaną Spółdzielnia, która oferuje trzydzieści przedmiotów. Między innymi za to kapituła doceniła spółkę. Zapraszamy na scenę przedstawiciela spółki, panią Agnieszkę Kaliszewską, sales managera V G L Solid Group.
Dziękuję. Agnieszko, gratulujemy pomysłowości. Proszę uprzejmie.
Gratuluję. Zapraszamy do zdjęcia. Pani Agnieszko.
Szanowni Państwo, w imieniu zarządu V G L Solid Group chciałam serdecznie podziękować za przyznaną nagrodę. Tytuł Najlepszy Pracodawca oznacza dla nas przede wszystkim odpowiedzialność, ponieważ dotyczy nie miejsca, a ludzi, którzy tworzą nasz zespół. Dlatego z tego miejsca serdecznie dziękuję całemu naszemu zespołowi, wszystkim koleżankom i kolegom. Razem zdobyliśmy tą nagrodę. Dziękuję.
Bardzo dziękujemy i serdecznie gratulujemy. Szanowni Państwo, przed nami kolejna kategoria: rozwój infrastruktury logistycznej. Nominowanymi w tej kategorii są D C T Gdańsk, Raben Group, Panattoni oraz spółka trzy L P. W kategorii infrastruktura kapituła wskazała spółkę D C T Gdańsk przed grupą Raben, Panattoni i trzy L P. Krótkie uzasadnienie. W przypadku D C T Gdańsk kapituła doceniła rozbudowę terminalu kolejowego. Spółka zakupiła w pełni elektryczne suwnice kolejowe, uruchomiła system kamer do rejestracji pociągów i kontenerów. Dzięki inwestycji zwiększyło D C T zwiększyło zdolności przeładunkowe na kolei, podwajając przepustowość torów. Zapraszamy do nas pana Andrzeja Janisza, starszego kierownika projektów w dziale projektów infrastruktury D C T Gdańsk.
Dziękuję. Gratulacje. Proszę uprzejmie.
Serdecznie gratulacje. Jeszcze o zdjęcie poprosimy.
Jeszcze zdjęcie, tak.
Widać, że pana tutaj ciągnie, także zapraszamy.
Dzień dobry, to raczej po to, żeby szybciutko zakończyć. <laughs> Nie, naprawdę króciutko. W imieniu zarządu D C T Gdańsk, koleżanek, kolegów grupy P S A serdecznie dziękuję kapitule za to wyróżnienie. Jesteśmy tutaj drugi raz z rzędu, stąd wydaje mi się, że idziemy w słusznym kierunku. Dziękuję.
Serdecznie dziękujemy i gratulujemy.
Gratulacje.
Szanowni Państwo, zapraszamy na scenę pana Jarosława Machockiego, członka zarządu Gremi Media, bo czas na kategorię Człowiek Roku. Wśród nominowanych w tej kategorii największą liczbę punktów uzyskali, to są finaliści, czyli Rafał Brzoska, Rafał Kwiecień, Maciej Posadzy i Ewald Raben. I pozwólcie na krótkie uzasadnienie. Tegoroczny tytuł Człowiek Roku przypadł panu Ewaldowi Rabenowi. W dziewięćdziesiątym pierwszym roku Ewald Raben założył oddział rodzinnej firmy w Polsce. Początkowo firma zatrudniła, zatrudniała dwanaście osób, a jej obroty wynosiły pięć milionów euro. Obecnie grupa Raben z centralą w podpoznańskim Robakowie zatrudnia ponad dziesięć tysięcy pracowników. Dysponuje powierzchnią magazynową wielkości milion trzysta tysięcy metrów kwadratowych, a jej globalny obrót wynosi ponad półtora miliarda euro. Oddziały grupy znajdują się w piętnastu krajach europejskich. Z przyjemnością, szanowni państwo, zapraszam na scenę pana Ewalda Rabena, prezesa zarządu grupy Raben Polska.
Dziękuję. Jarek. Gratulacje.
Panie prezesie, gratulacje. Prosimy o zdjęcie. I oddamy na chwilkę mikrofon.
Dobry wieczór Państwu. Um, ja nie wiem, nie mam, ja jestem w ogóle trochę zaskoczony z tym, co dostałem dzisiaj, ale może trochę żartem zaczynam. Um, mam żona i mam trzy córki i mam psa, który jest dziewczyna też. Jeżeli byłby tytuł, że jestem mężczyzna roku, to wiem, jak codziennie to znaczy, bo codziennie moje dziewczyny mówią tata i jestem mężczyzną roku. Um, a jeżeli chodzi o tę nagrodę, to coś innego powiem, bo jestem tylko tak dobrze, jak mój zespół, jestem tylko tak, tak dobrze, jak mój dom i rodzina, który, który mnie wspiera. I my jesteśmy firma rodzinna, my jesteśmy w trzeciej generacji. I trzeciej generacji, jeżeli Państwo czytacie amerykańskie książki, jest raczej ta generacja, która konsumuje, odsprzedaje, zniszczy firmę, prawda? I my mamy jako cel, żeby pokazać, że Amerykanów w tym, w tym momencie nie mają racji i żeby z tej trzeciej generacji budować wielką firmę.
Ja pochodzę z Holandii, jestem większość mojego czasu już w Polsce. Czuję się tutaj bardzo dobrze, żyję tutaj pod Poznaniem bardzo fajnie i, i się cieszę, kiedy przed chwilą wróciłem z Niemiec i wróciłem z Niemiec, to znaczy wróciłem do domu. Um, I kiedy my wszyscy wiemy, że największe globalne gracze raczej pochodzą z zachodniej Europy i szczególnie z Niemiec, to ja mam taki malutki cel, że uda nam się z polskim zespołem postawić tę polską flagę na skali europejskiej i to budujemy z polskimi menedżerami i z tego jestem bardzo dumny. Bardzo dziękujemy. Bardzo dziękujemy w, w moim w państwu kapitule oczywiście za, za tę nagrodę, ale ja jestem bardzo dumny z mojego zespołu, że ja tutaj dzisiaj stoję. Dziękuję.
Bardzo dziękujemy, serdecznie gratulujemy. Szanowni Panowie, bardzo prosimy o pozostanie na scenie, bo czas na zdjęcie wszystkich laureatów. Zapraszam wszystkich laureatów na scenę, na symboliczne, historyczne zdjęcie. Z dyplomami oczywiście. Szanowni Państwo, liderzy branży T S L w Polsce minionego roku. Czy trzeba się troszkę ściaśnić?
Tak jeszcze.
Szanowni Państwo, poprosimy o brawa na finalne zdjęcie. Bardzo dziękujemy, bardzo gratulujemy.
Bardzo dziękujemy i gratulujemy.
Proszę bardzo. Szanowni Państwo, jeszcze garść tylko informacji na koniec. Relacja już trzydziestego pierwszego sierpnia w specjalnym dodatku Logistyki w Rzeczpospolitej oraz oczywiście na stronach portalu R P kropka P L oraz logistyka kropka R P kropka P L. Jeszcze raz bardzo dziękuję patronom, partnerom dzisiejszego wydarzenia, a wszystkich Państwa zaproszę na wieczór, na bankiet po drugiej stronie, na tym samym piętrze do restauracji. Tam w miłym towarzystwie będziemy mogli jeszcze raz podsumować wyniki ubiegłoroczne w branży oraz porozmawiać o perspektywach na kolejne dwanaście miesięcy. Bardzo dziękuję, życzę Państwu udanego wieczoru.